Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Ale jak tutaj podjechałem, to pierwsze, co się nasunęło mi na myśl, to że tutaj się odbywały chyba jakieś naprawy yy, lokomotyw. Tutaj sobie biegną tory. I tu, i tu. Wielkie wrota. No i kanały. Duże kanały. Z dwóch stron. Suwnica widać była. Czyli tutaj na pewno jakieś naprawy się odbywały. Czy zawsze myślałem, że to należy do tej firmy. Już dawno bym tutaj podjechał. Obadać teren. No całkiem prawdopodobne, że to może być pod A G. Bo jest taka solidna konstrukcja. Jest pomieszczenie i wyjście, ale z tamtej strony sobie obejdziemy zaraz. Najpierw tutaj wszystko pokażę. Jeszcze pomieszczenie. Posprejowane wszystko. No i tutaj pomieszczenie z wyjściem. Bo tutaj na terenie wszędzie, jak się spojrzy dookoła, to są słupy pod A G. Właśnie tam w oddali. Tutaj tak nie widać, za krzakami jest całe mnóstwo ich. I tutaj z tej strony za tymi krzakami też idzie taki ciąg. Dziś jest taka akcja, że jestem z powrotem na terenie Zachemu. Jakiś czas temu tutaj byłem, nagrywałem filmik, ale nagrywałem go telefonem. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj widać na tej kamerce szerokokątnej. Jest tutaj parę budynków koło siebie, które właśnie już wtedy pokazywałem, ale chyba nie wszystkie. Także zaczynamy.
Mega. No, robi wrażenie. Widok super. Przez okno widać kolejny obiekt. <clears throat> Ale tutaj widok na to to jest petarda. Właśnie to. Na pewno nie było tutaj tego. Więc co, wejdziemy zobaczyć, co się tam dzieje w środku. Zamknę drzwi, żeby nie hałasowały. Ogólnie taka ciekawostka, na koniec filmu wrzucę zdjęcia yy, obiektu, który spłonął trzy dni temu bodajże na terenie Zachemu. I tam parę takich ujęć mam, także pokażę, bo to już będzie na pewno jako opuszczone. Dobra, idziemy zobaczyć.
Znowu kamera zwariowała, zaraz się przełączę. Aparat mi zmulił, nie wiem co z tym aparatem. Ale już jest wszystko w porządku. Dobra. Krzesło prezesa. Jakaś kamerka Pawlaczyk. Ten aparat chyba jak się przegrzeje to. O, tutaj te napisy na szybie. To nic nie ma. Chyba prysznice były. Drzwi zamknięte. Kibelki. Umywaleczki. O, lampa. Uliczna chyba. Pusto. Aha. Tutaj kabel jakiś do drzwi podwiązany. A tutaj może ktoś sobie robił urbex i ciągnął co u góry, żeby drzwi trzaskały. dwa tysiące siedemnaście. Jeszcze nie puste. No tam ktoś sobie patent niezły wymyślił. Albo żeby nie trzaskały. Żeby nie robiły niepotrzebnego zamieszania. Tutaj dwa tysiące piętnaście.
Tak. A tam jeszcze z tyłu coś jest. E, tutaj ogólnie sobie ktoś zrobił składowisko. Nie, jubel. Konkretny jubel. Zobaczę jeszcze ten budynek od tyłu tutaj. I będę leciał na zieloną. To jest ta część tutaj, co był pożar, ale pożar to był tutaj konkretny. Z tego co mi wiadomo. Że w ogóle bym tam nie wchodził, bo tam jest czarno, smolone. Tak, to jest tutaj, gdzie się jarało. Ta część tam cała się hajcowała. Wszystko widać tutaj, jak osmolone. Szyby potopione to. Siema. Właśnie się znajduję w tym budynku po pożarze. No czarno niesamowicie. O, od węża strażackiego. No robi tutaj wrażenie. Wszystko osmolone. Co tutaj? Wózek. Jest wózek. Elektryczny chyba. No ale jest tutaj pełen klimat nieziemski. Tam wszedłem przez tą małą dziurkę.
Dobra, zobaczmy sobie tutaj od tej strony. Muszę się dość cicho zachowywać, bo nie chcę tutaj, żeby nikt przylazł. Co tam tak jasno jest na dole? Czego tak jasno? A, tu jest ta piwnica duża. Tutaj od okien na tą białą ścianę daje. Jakiś stolik został. Jest, jest ciemno. Jest tutaj faktycznie bardzo ciemno. No nie ma co się dziwić, jak tutaj wszystko jest takie okopcone. Bardzo ciemno. Za dużo nie pozostawało tutaj. Ten wózek fajny. I większość regałów. Stoliki. Tutaj pełno sadzy. Chyba się najbardziej paliło tutaj w tym miejscu. Drewno. To chyba podnośniki jakieś. Czy z bliska? Chyba podnośniki albo jakaś maszyna. Wszystko ok? W porządku? Dobra, zobaczymy na dole. To tutaj to światło się odbijało na tej ścianie. Ole wielkie. No ogromna jest. To dlatego u góry był taki dziwny odgłos, jak stąpałem, tu jest wszystko metalowe, a ja tam po tym chodziłem. No jest przeogromna piwnica.
O, bardzo duża. Aha, tutaj byłem u góry, tutaj jest ten balkon, co można obejść dookoła. Także tak jak mówię, za dużo nie zostało z wyposażenia. Jest telefon. Jakieś zawory. No ale zrobiło wrażenie. Ogólnie raz, że takie ciemne po spaleniu. Dwa, ogrom tego.
Życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.